Moja Mary Jane, mój nowy singiel, wychodzi 26 lipca. Link do przedwczesnego zapisu do playlisty znajdziecie w opisie, a także możecie zasubskrybować mój drugi kanał muzyczny, czyli Young Polaczek przez J. I tam też pojawi się teledysk w dniu premiery. No i będzie to na Spotify też, no i na Apple Music, no i wszędzie ogółem będzie. A teraz realizujemy roleplay, który został zaproponowany przez jedną z moich wspierających. Tosiuwa, dziękuję Ci. Spytałem ostatnio moich wspierających, jakie pomysły chcą, żebym zrealizował w tym miesiącu. I Tosiuwa zaproponowała, żeby zrobić ankietę z losowymi jakimiś pytaniami, ponieważ tego typu filmy lubi. I w ogóle zachęcam Was do wspierania mnie także tutaj na YouTubie. Niedługo się też pojawi specjalny film dla wspierających od kwoty 15 zł bodajże. Zapomniałem, jak się nazywa ten etap, to znaczy ten poziom wspierania. Nieważne. Zaczynajmy więc. Dzień dobry. Witam Ciebie w naszej ankieterni. Mam przygotowanych nieco losowych pytań. Z reguły nie są one jakieś głębokie. Trochę small talk, trochę big talk. Niektóre pytania będą nieco bardziej intymne, no ale nie ma tutaj nic takiego bardzo, bardzo niekomfortowego. Bardzo przyjemna ankieta zaprojektowana przez najlepszych ankieterów w tym kraju. Zatem zrelaksuj się. Weź do ręki ciepłe kakao albo zimne kakao, takie upały są, że może z lodem nawet, schłodzone kakao. Podgryzaj sobie rogala do tego kakao. No i odpocznij, poduszka pod głowę, kołderka, może bez kołderki. Ciepło jest, bez kołderki. Gotowy na pytania? No to zaczynamy. Pierwsze pytanie. Czy jesteś porannym ptaszkiem, czy nocnym markiem? Ja mam tak samo. Ale podobno osoby inteligentne właśnie tak robią. Pytanie numer 2. Jaki jest twój ulubiony sposób, żeby świętować? Mogą być to urodziny, jakiś sukces, o ile świętujesz. O, O, to się jeszcze nie spotkałem, żeby ktoś w taki sposób to robił. Ale ja cię nie oceniam, broń Boże, tylko po prostu jest to coś oryginalnego, tego jeszcze nie słyszałem. Ale ja tutaj nie jestem, żeby oceniać, ja tylko tutaj jestem, żeby spisywać to, co mówisz. Kompletnie się tym nie przejmuj. Jaki jest twój ulubiony napój? No widzisz, mówiłem, bardzo przyjemne pytanie. 4. W jaki sposób chciałbyś umrzeć? A to chyba boli. Aha. Czyli to tak, no dobrze. Jak myślisz, jaki zawód jest najważniejszy? No, to zdecydowanie. Bez tego byśmy nic nie zrobili. Jak najbardziej lubisz spędzać wolny czas? No, kto tak nie lubi spędzać? A jeszcze coś robisz? Okej. Wolisz podróżować lądowo czy powietrznie? A dlaczego tak? A masz jakieś obawy co do podróżowania tym drugim sposobem? Jaki jest twój ulubiony gatunek filmów? A widziałeś ostatnio ten nowy film? Dokładnie ten. Uwielbiam. No też fajna była obsada tam. No właśnie ona. Ona Oscara ostatnio wygrała. No on chyba Złoty Glob. Nie, on był nominowany tylko, ale to i tak. No piąty raz już był nominowany, a jeszcze ani razu nie wygrał. No, no. Ale też bardzo lubię ten film. Jakie znasz języki? <laughs> Dobry żart. O, a tu jeszcze jakiś. Ale to w jakim stopniu, bo to też ważne. No widzisz. No widzisz.
Jakie jest twoje ulubione wspomnienie z twojego życia? No to obojętnie, czy to jak miałeś 2 latka, 20 czy 200, bez znaczenia. Co ci pierwsze przyszło do głowy, nie ma co kombinować, nie ma co za bardzo się rozmarzać. Ulubione wspomnienie, co się pojawia w głowie. Chyba że nic. O. Okej. I kiedy to było? O proszę. Czy jest jakiś dziwny zapach, który ty z jakiegoś powodu lubisz? No ale ma być dziwny, dziwny. Anonimowa ankieta, możesz powiedzieć. Serio. Nie oceniam, jak mówiłem już, ale mam to zanotować taką odpowiedź. No dobra. Aż mi to zbiło z tropu, poczekaj. Na czym to skończyliśmy? A tutaj. Jesteś introwertykiem czy bardziej ekstrawertykiem? Aha. Czyli to jest bardziej skomplikowane, tak? No to nie musi być odpowiedź albo tak, albo tak. Możesz tutaj się rozwinąć na temat swojej osobowości bardziej, no. Ja już to wszystko notuję, za to mnie godosz. Czy lubiłeś szkołę podczas dorastania? Dlaczego? O, a to są jeszcze jakieś powody, czy tylko to? O kurde. <laughs> Okej. Ciekawe. Co jest twoim zdaniem najbardziej nieprzyjemnym dźwiękiem? O nie, nawet mi nie mów. O nie, teraz to słyszę w mojej głowie. To jest najgorszy dźwięk ever. Boże, nienawidzę tego też. Nienawidzę. Boże. Ale nikt na to wcześniej nie wpadł podczas tej ankiety. Jesteś pierwszą osobą, a to w sumie nie jest aż takie. Trochę się dziwię, że na to nikt wcześniej nie wpadł, bo to w sumie się jednak nasuwa trochę, kiedy się myśli o nieprzyjemnym dźwięku. Jaka jest najbardziej pikantna rzecz, którą jadłeś?
Oj, to tego nie jadłem nigdy. No i jakie to było? Opisz swoje wrażenia, co się działo potem. Okej. Okej. Nie, no to, że aż tak to wpłynęło. No okej. A wierzysz w kosmitów? Mhm. Okej. A wierzysz w duchy? Okej. A masz jakieś historie paranormalne ze swojego życia? Mhm. Co ty mówisz? Ale to byłeś wtedy sam? Żartujesz teraz ze mnie? No i co wtedy zrobiłeś? O matko jedyna. Dobra, zanotuję to jeszcze raz, powiedz, jak to było. Jezus. A wierzysz w Polaczka? Wierzysz w Polaczka ASMR? No to zostaw suba, komentarz, lajka i powiedz znajomym, że nagrywa taki super content. Hello? Excuse me, o czym w ogóle rozmawiamy? Jaki jest twój znak zodiaku? Mój też. Ale to się chyba nie dogadamy. To chyba jakoś tak działa, że właśnie dwie osoby z tego samego znaku zodiaku to nie jest dobre połączenie. Musi być inne. No. A w ogóle wierzysz w astrologię? Jaki jest twój pogląd na to? Okej, to powiedz mi o tym więcej. Jaki jest twój preferowany styl komunikacji? Pisanie, rozmowa przez telefon, a może głosówki? Ja mam dokładnie tak samo. A dlaczego? No widzisz, to przez może ten sam znak zodiaku. No faktycznie, ja podobnie myślę. Ja podobnie myślę. A może słuchaj, przejdziemy na teraz na jakieś takie głębsze pytania. Był small talk. Głębsze. O uczuciach. Kiedy ostatni raz płakałeś i z jakiego powodu? Lepiej sobie przypomnij. Teraz będzie real talk, real talk. Okej. Uuu. O, to było dawno. A, jajajaj. Chcesz się podzielić szczegółami, czy...
Masakra.
Czy wierzysz w życie po śmierci? A jakie masz teorie? Opowiedz mi.
Mhm. Wiesz co, bardzo ciekawa teoria, ale ja mam nadzieję osobiście, że ona nie jest prawdziwa, bo jeśli faktycznie tak jest, ja się poddaję, ja się poddaję. Jaki jest twój największy lęk? Czego się najbardziej boisz? Mhm. Ojejku. To musi być ciężkie, co? No wiadomo, strachu się nie wybiera, tak? Strachu się nie wybiera. Czego najbardziej żałujesz w życiu? Serio to zrobiłeś? To musisz sobie wybaczyć. Chociaż ja nie wiem, czy bym sobie wybaczył, ale ty musisz. Wybacz sobie, bo to straszne, ale zanotujmy to. Anonimowe, anonimowe. Nikomu tego nie wyślę. Chyba że twojej mamie. Nie no, żartuję, Jezu. Weź. Czy wierzysz w karmę? Okej. A czy wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia? I czy masz może w związku z tym jakieś doświadczenie? Ja osobiście wierzę w miłość od pierwszego wejrzenia. W momencie, jak wszedłeś do mojej ankieterni i chciałeś wziąć udział w tym badaniu, jak spojrzałeś na mnie, powiedziałeś dzień dobry, chcę wziąć udział w ankiecie. Coś w mojej głowie, może nawet nie w głowie, coś w moim sercu zabiło szybciej. Coś w mojej duszy rozkwitło, jakby gałązka oliwna, jakaś nowa nadzieja na miłość, na życie z kimś, kto może mnie rozumie. Bo w spojrzeniu, jakie mi dałeś, zobaczyłem całe kosmosy. W tych oczach zobaczyłem oceany dobroci, miłości. Zalej mnie tym oceanem. Przytul mnie. Pocałuj. Powiedz, że życie może być piękne i zostań ze mną do końca świata. Dokładnie tak uważam. Musiałem ci to powiedzieć. Od momentu, kiedy tu wszedłeś do tej ankieterni, coś zmieniło się w powietrzu. Poczułem zapach miłości. Słodki jak woń placków malinowych. Co miłość ze mną robi?
Co to za kochanie robisz człowiekiem, kiedy serce bije w rytmie czacza? Aż muszę zanotować to, co ja powiedziałem, bo to była poezja. Poczekaj, daj mi chwilę. Zaraz wrócimy do tej ankiety, ale teraz ze mnie wylały się poezje Mickiewiczowe. Naprawdę, to powinno być na polskim. Przerabiane i to powinno być na maturze użyte. Jak ja to powiedziałem? Gałązka, coś tam, nadzieja w sercu, w duszy. Zabiło szybciej. Placek wiśniowy. Dobra, mam to mniej więcej spisane. Dobrze, może teraz coś mniej głębokiego, może tutaj się rozluźnimy troszkę. Czy jesteś osobą spontaniczną? I jaka jest ostatnia taka najbardziej spontaniczna rzecz, którą zrobiłeś? O, no to bardzo spontaniczne. Użyłbym nawet słowa impulsywne. Użyłbym nawet słowa, że trochę to chore nawet. Jaka jest twoja ulubiona czekolada? Goplana. To moja ulubiona czekolada. Dokładnie. I teraz jeszcze jedno pytanie w ankiecie. Jak podobała Ci się ta ankieta po prostu? I jak podobał Ci się ankieter? To drugie. A właściwie powinno być pierwsze, bo to jednak ważniejsze pytanie. Okej. Jakbyś jeszcze mógł powiedzieć trochę więcej słów, nie o samej ankiecie, to wystarczy, ale o ankieterze. O ankieterze. Mhm. O ankieterze parę słów. Tak. Okej. Mm. Jakie epitety, jakie metafory. I love it, I love it. Słuchaj, zanim pójdziesz, zanim odejdziesz w otchłań tych drzwi, zanim wyjdziesz z mojej ankieterni, mój tata ma hodowlę jeży. Ukradłem jednego jeża i jakoś obiecałem sobie, że dam tego jeża osobie, którą kocham. Trzymałem tego jeża w mojej ankieterni przez 2 lata, bo jeszcze nie było osoby, która na tyle by skradła moje serce, żeby dostała tego jeża. Daję go tobie. Oto on.
Widać, że cię polubił. On nie każdego tak obwąchuje, z reguły po prostu patrzy z daleka. Boi się ludzi, a ludzie się boją go, bo ma kolce. Ale jeszcze nikt nikomu nic nie zrobił. Tak, obwąchuje ciebie i skacze z radości, bo cię polubił. Też go polubiłeś, <laughs> ale super. Nazywa się Antek. Bardzo lubi jabłka i bardzo lubi palić ajkosy. Albo jednorazówki. No niestety taki ma nawyk. One są bardzo niezdrowe, ale on lubi. Truskawkowe jednorazówki. O dziwo, nie lubi jabłkowych, mimo że lubi jabłka. Nie wiem, jak to działa. Powinniście to rozpracować na terapii z nim chyba. Bo teraz on jest twój, więc ty się będziesz nim zajmować. Mam nadzieję, że za każdym razem jak spojrzysz w jego wielkie oczy, na jego długi nos, na te wspaniałe, dolotne kolce, to będziesz myśleć o mnie i to, że ja byłem tym, który ci podarował tego szlachetnego jeża. Dokładnie. Więc jeszcze raz dziękuję ci za wszystko i mam nadzieję, że jeż będzie twoim nowym przyjacielem. Do widzenia.